Raz. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chcielibyśmy zaprezentować na wykładzie wyzwania technologiczne, które stoją przed nami w momencie wdrożenia systemu CSIRE. Zacznę od przedstawienia tutaj naszego zespołu. Ja jestem Wojciech Wysocki, jestem szefem działu wdrożeń. Ze mną są tutaj koledzy z działu deweloperskiego. Tutaj jest lider zespołu Tomasz Lesker oraz senior developer Marcin Florkowski.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Może dwa słowa, zanim przejdę do agendy naszego spotkania. Powiem dwa słowa o naszej firmie. Generalnie nasza firma zajmuje się dostarczeniem kompleksowego rozwiązania do sektoru rynku energetycznego oraz gazowego. Nasz zespół składa się z wykwalifikowanych ekspertów, do których zaliczamy tutaj deweloperów, wdrożeniowców oraz serwisantów. Na tle tych wszystkich wymagań, które obecnie przed nami stawia CSIRE, również tutaj słuchamy, co się obecnie dzieje na rynku oraz staramy się dostosować do obecnych wymagań. W ramach prezentacji powiemy dwa słowa tutaj o CSIRE oraz OIRE, o którym już wcześniej nasi przedmówcy wspominali, o modelu wymiany informacji, architekturze CSIRE. Opowiemy dwa słowa o case study, które tutaj z kolegami z zespołu CSIRE wypracowaliśmy. Przedstawimy właśnie te przedmiotowe nasze wyzwania dla systemów informatycznych oraz zaproponujemy rozwiązania adekwatne do wyzwań. Oraz oczywiście zaprezentujemy nasz pomysł, naszą wizję, jeżeli chodzi tutaj o tą kwestię związaną z CSIRE. Jak już wcześniej było poruszane na prezentacji PSE, oczywiście będziemy mieli tutaj do czynienia z centralnym systemem informacji rynku energii. Ogromną zaletą tego systemu jest to, że będziemy mieli standard wypracowany, przez co nie będzie sytuacji takich, że różni OSD tak udostępniają dane w różnych formatach. Tym systemem, dla przypomnienia, tutaj będzie zarządzał operator informacji rynku energii, który nazywa się OIRE.
I teraz w obecnym modelu wymiany informacji mamy tutaj połączenia każdy z każdym i te wspomniane wcześniej różne formaty, tak, danych, które mogą wystąpić. Powoduje to pewnego rodzaju chaos tak naprawdę. W rzeczywistości dążymy tutaj zgodnie z projektem, tak, PSE, dążymy do tego, żeby ustandaryzować ten format i w związku z tym, tak jak tutaj wspomniałem, będzie udostępniony system CSIRE, tak, oraz podmiotem zarządzającym będzie OIT. I teraz mamy tutaj zaprezentowaną architekturę CSIRE oraz w górnej części zaznaczyliśmy systemy IT, czyli generalnie to jest właśnie ten w cudzysłowie klocek, <laughs> gdzie generalnie muszą znaleźć się te wszystkie systemy, które będą współpracowały z tą całą szyną danych, tak, do wymiany informacji z CSIRE. Dalsza prezentacja wykaże generalnie, co tam znajduje się w środku, jaką mamy wizję. Przekazuję głos tutaj koledze. Dziękuję.
Szanowni Państwo, widać na tym diagramie, że głównym obszarem naszych zainteresowań jest segment systemów IT użytkowników profesjonalnych. I żeby taką analizę w ogóle, żeby zabrać się do tego tematu w miarę rzetelnie, powinniśmy pochylić się nad wyzwaniami, które cały ten projekt niewątpliwie będzie przed nami wszystkimi stawiał. Na warsztat wzięliśmy przykładowego OSDP, który ma w swoim portfelu załóżmy 2 miliony punktów pomiarowych. Postanowiliśmy wykonać dosyć uproszczoną analizę. Skupiliśmy się tylko na komunikatach i przepływach CSIRE zawierających komunikaty profilowe i pomiarowo-rozliczeniowe, czyli tylko skrawek tak naprawdę komunikatów, które będą wdrożone w ramach całego projektu. Natomiast w naszej ocenie będzie to znacząca część całego wolumenu danych, które będą w ramach tego projektu transmitowane. Dlatego OSDP przyjęliśmy sobie taki rozkład punktów pomiarowych w ujęciu grup taryfowych i cykli odczytowych dla tych punktów. Jak widać, prawie 2/3 tych punktów to są punkty w taryfie G w cyklu dwumiesięcznym, czyli jest to taka w miarę dobra aproksymacja rzeczywistego obrazu takiego przykładowego OSD. Żeby nie przyjąć takiego totalnie pesymistycznego scenariusza, założyliśmy, że punkty dwumiesięczne, czyli ta większość, będą rozliczane w miarę równomiernie, czyli tak co drugi miesiąc, w sensie połowa punktów w miesiącach parzystych, połowa w nieparzystych. Pozostałe te długoterminowe odczyty będą szły na początek roku, czyli styczeń dla odczytów rocznych, styczeń i lipiec dla odczytów półrocznych. Pozostałe punkty, wiadomo, miesięcznie. Przyjęliśmy trochę pesymistycznie, że wszystkie te odczyty harmonogramowe będą transmitowane piątego dnia miesiąca.
I założyliśmy, żeby jeszcze było trochę trudniej, że mniej więcej 20% punktów będzie korygowanych. I w wyniku takiego założenia otrzymaliśmy taki w miarę czytelny wykres, na którym ta szara ściana to są komunikaty tylko profilowe. Ten wykres jest dosyć straszny, dlatego że jest to suma komunikatów transmitowanych w każdym tygodniu w roku. Tych komunikatów w najbardziej pesymistycznym według naszej analizy tygodniu roku może być prawie 18 milionów. Oczywiście nie wygląda to aż tak źle, bo kiedy skupimy się tak naprawdę na tym jednym dniu odczytu, będzie to po prostu 2 miliony komunikatów z profilem plus mniej więcej 3 miliony z groszem komunikatów wynikających z harmonogramu odczytowego. Tutaj mamy rozkład wynikający z tego wcześniejszego wykresu kołowego i w sumie z tego wolumenu. Dla nas kluczową informacją w tym momencie jest suma tych komunikatów do przesłania, bo jest tego ponad 5 milionów. Założyliśmy, że powinniśmy się z tym wyrobić w ciągu jednego dnia. Żeby było jeszcze trudniej, założyliśmy, że tak naprawdę powinno się to wyrobić nie przez całą dobę, tylko w jakimś okienku czasowym. No i ta analiza doprowadza nas tak naprawdę do pewnych wniosków. Otrzymaliśmy tak naprawdę trzy kluczowe aspekty będące wyzwaniami stojącymi przed systemem informatycznym użytkownika profesjonalnego. Pierwszy, jak już wcześniej powiedziałem, jest to kwestia wydajności, gdzie przy założeniu, że te 5 milionów komunikatów w tym najbardziej pesymistycznym dniu mają być wysłane w godzinę, daje nam to oczekiwaną wydajność na poziomie prawie 1,5 tysiąca komunikatów na sekundę. Ponieważ, o czym zaraz będzie mówił kolega jeszcze, jeżeli chodzi o architekturę, mamy to rozwiązanie w architekturze raczej modułowej. Taki każdy komunikat, który będzie szedł od systemu użytkownika profesjonalnego do CSIRE, ciągnie za sobą tak naprawdę, założyliśmy około 10 komunikatów wewnątrz systemu. No i trzecie, w sumie najbardziej oczywiste wyzwanie to kwestia skalowalności takiego rozwiązania, ponieważ z naszego punktu widzenia jako dostawcy oprogramowania ważne jest to, żeby takim rozwiązaniem móc obsłużyć zarówno dużych klientów, jak i małych, czyli dla OSDP będą to wolumeny liczone w milionach punktów, ale dla SDN-ów na przykład to mogą być tysiące. I warto jeszcze wspomnieć o tym, że takie założenia dotyczą nie tylko operatorów sieci dystrybucyjnej, ale też innych uczestników rynku, takich jak na przykład sprzedawcy. I żeby takie rozwiązanie opracować dobrze, powinniśmy przywołać i odświeżyć sobie tak naprawdę, jakie trendy w ogóle w architekturze systemów IT na przestrzeni ostatnich lat były stosowane. I o tym poproszę o głos Marcina.
Więc tak, chciałem przedstawić, jakie style architektury występują w podziale na ich modularność oraz rozproszoność. Pierwszym, najprostszym modelem architektury aplikacji jest monolit, czyli w praktyce jeden plik wykonywalny, który zawiera w sobie w zasadzie cały proces biznesowy, GUI, dostęp do bazy danych. Jest zazwyczaj zainstalowany na jednej maszynie, w zasadzie to na desktopie, nie na serwerze. Jakby kolejnym krokiem, który nie do końca jest dobry, może być rozproszony monolit, czyli też mamy całą logikę biznesową w ramach jednej aplikacji, która jest realizowana przez kilka, nazwijmy to, modułów, które niestety mają na siebie wpływ, więc tak zrealizowany system jest trudniejszy w zarządzaniu niż monolit i w zasadzie jest niezalecany. Następnie mamy modularny monolit, czyli aplikację składającą się z wtyczek, z pluginów lub bibliotek dołączanych na jednej maszynie. A ostatnią architekturą aplikacji, która najbardziej odpowiada założeniom pod względem skalowalności i wolumenu, jest architektura mikroserwisów. Teraz tak, czym różni się architektura mikroserwisów od monolitu? Wracając do monolitu, tak jak tu widzimy, mamy wszystkie aspekty aplikacji w jednym programie. Tak? Mamy zarówno interfejs użytkownika, logikę biznesową i warstwę danych. To rozwiązanie nie daje się skalować poziomo. Można je przedstawić tylko w pionie poprzez zwiększenie wydajności maszyny, na której pracuję. Ma to też pewne ograniczenia. Dodatkowo wprowadzanie modyfikacji w takim programie wymaga przebudowania całej aplikacji, wgrania jej na nowo. Nie można zrobić tego po kawałku. Może nieść to za sobą ryzyko na przykład zaburzenia procesu innego niż był modyfikowany w ramach rozszerzenia. Jest to dobra architektura do stosunkowo prostych systemów, małych, które raczej nie będą rosnąć w czasie.
W przypadku CSIRE, jeżeli mamy do wysłania 5 milionów komunikatów w ciągu godziny, no to raczej potrzebujemy czegoś lepszego, szybszego, możliwego do przeskalowania. Dlatego mamy architekturę mikroserwisów. Widzimy tutaj, że każdy mały proces biznesowy jest realizowany przez oddzielny serwis, który może zawierać swoją własną bazę danych, ma swoją własną grupę procesów biznesowych realizowanych. On zajmuje się jednym wycinkiem całości. Dane potrzebne do wykonania swojego wycinka całości pobiera z innych serwisów odpowiedzialnych za inne fragmenty procesu. W przypadku, gdy chcemy zwiększyć wydajność systemu, możemy zwiększyć ilość serwisów. Gdy chcemy dołożyć nowy proces do całego systemu, to po prostu dokładamy kolejny mikroserwis, nie naruszając struktury pozostałych. Więc skoro już mówimy o architekturze mikroserwisów, to możemy ją zrealizować na dwa sposoby. Pierwszy, czyli mamy wiele usług, jednak one muszą się ze sobą komunikować i komunikujemy je każdy z każdym. Takie rozwiązanie niesie ze sobą szereg wad, na przykład jak tu widzimy, w przypadku 5 serwisów musimy zrealizować 10 interfejsów komunikacyjnych między nimi. Jest to trudne, wprowadza wiele punktów, w których potencjalnie może wystąpić jakiś błąd, trudne w testowaniu, trudne we wdrożeniu. Dlatego preferowanym rozwiązaniem jest zastosowanie szyny danych, czyli brokera wiadomości, który przesyła komunikaty pomiędzy serwisami, ale tak, że każdy serwis ma zaimplementowany jeden interfejs, jeden punkt styku z całym systemem. Przykładowymi aplikacjami, bibliotekami dostępnymi na rynku realizującymi brokera wiadomości jest na przykład szyna RabbitMQ, Apache Kafka, WebSphere i tym podobne. Tutaj wrócimy teraz do całego systemu CSIRE i gdzie my jesteśmy. Nasza aplikacja, którą chcemy zaprezentować do obsługi CSIRE, znajduje się w tym fragmencie całego systemu. Jest to koncentrator usług IT infiniHub.
I teraz chciałbym jeszcze pokrótce omówić, z czego się on składa. Składa się on tak. Po pierwsze, tutaj mamy ogólnie powiększenie tego kwadratu z poprzedniego slajdu. Po pierwsze, mamy tą szynę CSIRE tych usług API, które komunikują się z naszymi systemami w standardzie AS4. Więc na wejściu mamy interfejs komunikacyjny AS4, który pobiera i wysyła komunikaty do CSIRE i odpowiada za sam interfejs do CSIRE. Pobiera te komunikaty z naszej szyny danych, która jest centralnym punktem systemu. Komunikaty pobrane z CSIRE zostają zarejestrowane w bazie danych komunikatów, łącznie z ich statusem przetworzenia komunikacji, który możemy podglądać w interfejsie webowym. Komunikaty, które są wysyłane z systemów dziedzinowych, trafiają przez szynę również do tej bazy komunikatów i później są nadawane do interfejsu komunikacyjnego do CSIRE. Dodatkowo w ramach infiniHuba możemy zrealizować N procesów biznesowych w formie dołączonych tutaj mikrousług, które zarówno mogą realizować jakieś procesy w tle bez GUI, jak również mogą być jakimiś procesami z samego CSIRE, na przykład kartoteką PPE. Dodatkowo zaletą tego systemu jest łatwa integracja zarówno z systemami na naszej produkcji, jak i innych dostawców oprogramowania, systemami dziedzinowymi użytkownika profesjonalnego, takimi jak system pomiarowy, system zmiany sprzedawcy, system billingowy, CRM i tym podobne. Sposób integrowania się z tymi systemami też jest w zasadzie dowolny, bo możemy się integrować poprzez napisanie jakiegoś interfejsu, który synchronizuje nasz system z szyną danych, która już jest wdrożona u OSD. Możemy też na przykład połączyć ten system wdrożony u OSD bezpośrednio z naszą szyną danych i wystawiać komunikaty, jak również przez prosty interfejs, który tłumaczy komunikaty nasze na systemu dziedzinowego.
Tutaj możemy poreklamować trochę zalet takiego rozwiązania, ponieważ nasza odpowiedź na wyzwania CSIRE z zastosowaniem tej architektury, no to po części kolega wcześniej już też stwierdził, z racji skalowalności, znaczy użytej architektury mikroserwisów jest łatwo skalowalna poziomo, co też przekłada się na wysoką wydajność przetwarzania komunikatów w tym rozwiązaniu, a nade wszystko, i tego nie należy, o tym w ogóle nie należy zapominać, jest to łatwo integrowalne z istniejącymi systemami dziedzinowymi u takiego OSD, zarówno autorstwa naszego, jak i też autorstwa innych dostawców. Oczywiście w ramach tej architektury mamy już w portfolio kilka produktów. Część z nich jest już wdrożona, część z nich jest w fazy zaawansowanego developmentu. Jest to na przykład elektroniczne biuro obsługi klienta, aplikacja kliencka systemu WIRE, czyli InVireQ oraz system pomiarowy raczej dla sprzedawcy, czyli InZDP. Możemy się tutaj zatrzymać na chwilę przy InVireQ, skoro mam jeszcze 32 sekundy, ponieważ jest to system co do zasady podobny w działaniu do huba CSIRE, pilnujący jakości transmisji komunikatów i ich przesyłu. Oczywiście podobny odpowiednio do skali, bo hub CSIRE jest przedsięwzięciem oczywiście znacznie większym. Mamy również w ramach tej architektury na tapecie rozwiązanie nie tylko związane z CSIRE, ale też po prostu z interfejsami. To może Wojtek dwa słowa jeszcze powie na koniec.
Tak, jeszcze powiem dwa słowa na temat interfejsów, na którym działa ta komunikacja oparta na tym rozwiązaniu. W przeciągu godziny przetwarzamy około circa about 700 tysięcy komunikatów. Wiemy, że to jest o wiele mniej, tak, komunikatów niż docelowo w CSIRE na case study, chociażby jak przećwiczyliśmy, ale tutaj wcześniej koledzy wspominali, że to rozwiązanie jest łatwo skalowane poziomo, więc tą wydajność jesteśmy w stanie zwiększyć bez problemu. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na nasze stoisko.